I ja się zastanawiam, dlaczego nie krytykujecie Rafała Trzaskowskiego, który powiedział, że Ukraina nie może wejść do Unii Europejskiej, ponieważ ma taką, a nie inną politykę rolną. No to zaraz, to nasze
Ad vocem, pani poseł, krótko.
Absolutnie ja się...
wypowiedzi, to nasze wypowiedzi są antyukraińskie, ale jak Trzaskowski mówi, że Ukraina nie może wejść do Unii Europejskiej, no to jest wszystko spoko.
Pani poseł.
Pani europoseł, już powiedziałem, bo nikt Trzaskowskiego na poważnie nie bierze.
Są kwestie absolutnie, jest cały proces przedakcesyjny, który, w którym się określa wszystkie warunki, jakie dany kraj musi spełnić.
No.
Natomiast nie wolno w to włączać tak ważnych i delikatnych historycznie również dla Ukrainy rzeczy.
Czyli skoro Rafał Trzaskowski,
Natomiast
skoro Rafał Trzaskowski nie porusza kwestii rzezi wołyńskiej otwarcie i nie mówi, że to jest jeden z warunków, dla których, przy których Polska ewentualnie powinna poprzeć wejście Ukrainy do Unii Europejskiej, to znaczy, że Rafał Trzaskowski ma w głębokim poważaniu ofiary rzezi wołyńskiej. Zgadza się?
to jest pani teza i proszę o to pytać Rafała Trzaskowskiego. Myślę, że nikt w Polsce nie ma, nie, z należytym szacunkiem i powagą podchodzi do rzezi wołyńskiej.
Akurat Rafał Trzaskowski
Dobrze.
I tutaj współpracujmy i
preferuje flagi tęczowe zamiast biało-czerwonej i to niejednokrotnie udowodnił.
Proszę państwa, idźmy krok dalej.